Kurwa, zabił mnie Shaco.
Ale beka, że ja też umieram, nie?
Rzeczywiście.
No Jakub.
Nie! Skąd ty tu jesteś?
No.
Ej, no robili playe.
Brawo!
Jaki down.
Kurwa, że śmieć! Miałem go już. A zamiast Shaco, co widzę, kurwa, Shen! Rżnie mnie w twarz, ale miło. O, co to za pindol w moich oczach?
Widzę pindole w twoich oczach. O Jezu.
I mnie po prostu wjebie.
Idę roamować.
Teraz liżę pytę po tym, jak dostaję repetę. Dobra, idę na topa. Zabijamy go.
No i daj spokój.
Dostałem jako gift
Dawaj go.
od mojego kochanie.
Jeszcze.
Kurwa, <laughs> tak mnie rozbroiłeś, że aż spróbowałem z taunta, ty. I mnie zabił! I on go zabił. Kurwa! <laughs> Przez buca nie trafiłem z taunta. Co?
A co ty w ogóle powiedziałeś?
Kurwa, dojebał zostałem od mojego kochania i mnie to tak rozpierdoliło, że nie trafiłem z taunta w kurwa Cho'Gatha i mnie wjebał.
Czaisz?
Co za kaszaństwo, ja pierdolę, koło niego przyjechałem, tak się. Co za chujnia.
Tak się właśnie dziwiłem. Dlaczego nie trafiłeś w ten nieruchomy cel?
O, mogę użyć ulta w sumie. Ale się śmiałem.
Ty, Teemo mnie jebie. Zajebał mnie.
Gdzie? Ty mówcie, jak giniecie, bo ja potrzebuję z pół minuty wcześniej, żeby ulta odpalić. No i kurwa znowu.
Ty, Timo mnie zajebał.
Znowu ktoś umarł i co to nie wiedziałem.
Ja
Ty, Timo mnie jebie.
powiedziałem, Teemo mnie jebie.
Zajebał mnie.
I tak, gdzie?
Kurwa, myślałem, że tak po prostu. Ale mam małego fiutka. Jak go możecie jebać?
Timo mnie jebie.
Rozumiem, że ty masz taką kabanę, że nawet nie widzisz.
No stary, no ja mam po prostu wał korbowy w gaciach. Kurwa, on mnie podrzuca i na mnie krzyczy.
C? Chodź, chodź, dalej, dalej.
Ale ja się boję, wszystko mnie zabija.
Ja wszystko też zabiję.
<laughs> Jestem tankiem w tym teamie, kurwa. Broń mnie. Ale ten team żrywa. O. Hyc. Ej. No kurwa, dawaj na ring. Ale szybki cwel. I grzybek, nie?
Kurwa, strzela rakietami, ja pierdolę.
Ty, patrz, co tu masz, co masz tu?
Ty!
Kurwa mać.
Zabił.
Nie, tylko nie go!
Uratuję cię i uciekam.
Zultuję cię. Czekaj, czekaj, gdzie jesteś?
Na górze.
Czekaj, róże.
Róże. Na dole je. Weź, kurwa, mnie
Ale ty głupi jesteś. Jakbyś go od razu zultował, to byś go uratował.
I co, nie ukradłeś kasztanie?
No chuj.
Żegnam.
Pod wieżą dostałem z pajęczyny.
Żegnam.
Yackoob, kurwa! Kurwa, na mnie idzie! No co za cwel! Kurwa, grzy!
<laughs> O fuck. Jazda z kurwami! O fuck. <laughs> Miał być ratunek. No to uciekamy, kurwa.
I prosto we wrogą bazę.
<laughs>
A, wypierdalaj. A to Sadkery. Haha.
Zabij Kajlę.
Spierdalaj.
I HDK.
Mogłeś ją zabić.
Kurwa, mogłem.
Ale oni nie mają Kylie. To jest Cassiopeia.
Dlatego Cassiopeia miał ją bić.
Cassiopeia.
Yackoob XD!
XDD nawet bym powiedział.
XDDDD!
XDDD, kurwa. Trzy podbródki albo trzy mordy. XD, XD.
XD, XD.
Kurwa. XD.
Dużo oczów.
O Boże, o Jezu.
Kurwa, co za banda zjebów jebanych.
Dużo oczów, małe buzie.
<laughs>
Kurwa, tylko oczy, bez kitu. Lol, Polak joke. <laughs> O. Dobra, no. Wieże mnie biją, ale pechowo.
Gin, szatanie! Daj, szatan!
Kurwa,
Jebany Azazel.
lol, lol.
Do ilu dojdziemy? Ale teraz przyszedł final boss, dawaj go!
No, no, ciupiemy! Jazda! <laughs>
Zanim creepy to zrobią! Nie!
O, o. <laughs> No to ja wygrywam. Kto został na polu bitwy? Cyk.
O nie! Worf! Co za świnia!
GG.
Ja pewny, że mi chciał pentę dać, a on zabił.
A może i drugi?
Na pewno nie drugi, bo raz grał, pamiętam, bez skina i raz grał ze skinem i ze mną. Więc przynajmniej trzeci. <laughs>
Ja pierdolę. Patrzcie na moce naszego kronikarza, nie?
Kogo?
Moce pamięci, fuck you.
On jest kronikarzem, bo on w końcu spisuje te głupie teksty, nie?
A.
Najgorszy superbohater na świecie. Ja pamiętam!
Jestem, ja pamiętam, o kurwa, on pamięta.
Da, da, da. <laughs> O, <laughs> najgorszy z możliwych superbohaterów.
Nie no, kurwa, mógłbyś nie pamiętać.
<laughs> Co?
Super złoczyńca, nie pamiętam.
<laughs> O, Twitch robi playa, no trudno.
Miałem was zatrzymać i nie pamiętam jak.
<laughs> Ale bez kitu robi jakąś super machinę zniszczenia i nie wie, jak ją wyłączyć, nie? <laughs> Tak kurwa, <laughs> haha, jestem super złoczyńcą. Nie wie.
Nice.
O, zrobiłem Blitzcranka jakoś.
I nie może wyjawić swego planu i sposobu wyłączenia superbohaterowi, który przyjmie go pojmać.
No właśnie, on go tam torturują, ale ja kurwa nie pamiętam.
Bo zazwyczaj to źli robią.
O, bo co?
Ja serio nie pamiętam. Nie.
Entropia.
Dobra, dobra. I mi już wystarczy na dzisiaj.
To dopiero początek. Mam duży ping, wyłączę.
Triple bukakie.
Nic nie da.
Enemy double, triple, quadra, penta, nigger, fagot, rampage.
Nigger Fagot Rampage.
Jesus.
Enemy double triple nigger fagot rampage. Zapisuję to, fajne.
Gincie, kurwy, no nie mam w ogóle cooldownów.
O fuck. To dobrze, spamuj spelami.
O Makarena.
Bo mogę zaraz komuś. I nie będzie to styl! Chyba że nie dam rady!
Chyba że nie dam rady. Będzie z nim.
Ale mi ukradł killa, a już biegłem.
Jak to było? O nie, zapomniałem! Jak to było?
Mam rakiety.
Enemy double
Kurwa, strzelam wielkimi rakietami w dziewczynkę i ona nie
Double, triple,
triple.
umiera. No, co to w ogóle?
quadra penta. I tego tę piosenkę ze Smurfa dołączyć. Znaczy...
Ty lepiej mi połącz
Enemy.
Enemy double
tą Waj ze
Double, triple.
triple nigga penta
śmiercią.
Quadra Penta Rampage.
rampage. Da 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 downy idioci
<laughs>
Gdzieś tam był jeszcze nigger.
downy.
Pozwól, że zaśpiewam wam piosenkę mojego ludu. <laughs> Enemy double triple quadra penta rampage. Kurwa, jak zrobić, że entropia się z tym zrymowała?
Nigga debil PD.
<laughs>
Widzę, że próbujesz ze wszystkich.
Jak bardzo muszę zbezcześcić język polski, żeby to się zrymowało?
Ale jedno można powiedzieć, Yackoob próbuje ze wszystkich sił.
No tak, ja za kurwiarzu nie boję się. Patrz na ten swag. Show me them swaggers, bro.
Dobrze, że dałem ci odtrutkę na tą truciznę 20 sekund temu. Już zdążyłeś ją podać swojemu pacjentowi? Nawet nie ruszając się z miejsca? Dobra robota.
Czarodziej. Pacjent tak naprawdę nigdy nie był chory.
Weź, musisz zrobić jakiegoś oporowego mindfucka tym klonem.
Robię mindfucka w chuj, w sensie oni mnie fuckują w mojego minda. Fuck.
<laughs>
Es, jak źle, jak bied.
Boli, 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 palę się.
Ja mam takie mikro tutaj. Takie mikro.
Palę się pożądaniem. Nie, o! Co? Ty, ja się czuję oszukany.
O nie, Shepard glad you came.
<laughs> Ten wlezie we wszystko, nie?
Ja ją zrobiłem.
Człowiek, super wchodziciel.
Chodzicie.
Super wchodzić o mobil!
Zerżnie nawet. Nie wiem.
Super, super, szybko do super wchodziciela mobilu. Wejdźcie do niego. Kurwa, a wszedłem, wreszcie.
Zostaw mi plusik! Ale
Aj.
Żegnamy.
No chyba ciebie.
Nie, ja się bawię dobrze tutaj, chodź. Szybko chodźcie do super wchodzicielu mobilu. <laughs> Kurwa.
What the fuck?
Kuba, co ty gadasz, ty debilu? No, sus ulti odpalił. Mordę mi z tego spalił, ale mnie wszystko boli, kurwa, jak ja jebie.
Odpalił.
No to już siedzę nim, kurwa, w niebie.
Czemu nabija konia?
<laughs> Ma pęty szmato, ty. Od trapaty, kurwo, giń. Na, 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 ta, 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 ta. Ja, pa, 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 pa.
Myślę, że generalnie...
Jakbyśmy poczekali z tą walką dosłownie sekundę, to miałbym ulta.
Tutaj kończy się już ta...
Słownictwo.
Tutaj kończą się już zawody na Downa
Ale jesteście balastami.
<laughs> Wygrałem!
2014 roku. Wygrywa Yackoob bezsprzecznie. Nie ma innych.
Yeah, jestem downem.
Kurwo. Ale mi double, triple, penta, quadra.
O nie. O, bo co? A, Proelo, unik dodge. Unik dodge. Yeah!
Aaaa! To jest najlepszy! To jest najlepszym okiem z kosmosu, który strzela rakietami. Ja.
<laughs> Zawęziłeś nieco, kurwa, konkurencję, ty.
<laughs> O co ci chodzi? Zazdrościsz mi, bo jestem latającym mechanicznym okiem z kosmosu.
Każdemu takiemu oku bym zazdrościł.
A dokładniej.
Bo ja zestartowałem neta, żeby mieć mniej pingu, a dostałem już w gratisie.
Ale może dostaniesz jakieś oferty matrymonialne od napalonych mamusiek.
Super się opłacało, ale mniej pingu.
Musisz patrzeć na pozytywne aspekty.
O jest. Patrz, patrz na tego outplaya, kurwa.
O, tego się kurwa nie spodziewała.
O kurwa, ja też. <laughs>
O, o. Smash się!
A więc stały się rzeczy, tak?
O, o.
O matko.
222 stopora. Z mojego kondora, ty kurwa.
Pora.
Wora, no wora, Bucu!
Si mojego... Wora było zbyt proste, bo co jest raperem z kurwa ze slagiem.
A, to przepraszam.
Wora.
Kurwa, z czym ci się kojarzy kondor?
Kondora w takim razie, no.
Powiedział.
Ale zobacz, zobacz, z czym ci się kojarzy kondor? No to dla mnie to jest...
Z wielkim ptakiem, no.
No kurwa, właśnie, tak? A wor, no to wor, nie?
Dobra robota.
No wor to jest po prostu wór, nie?
Bur.
Jaki wór jest, każdy widzi.
Wór, no wor. Zamknij ryj. Jaki wór jest, każdy widzi dokładnie, nie?
Ale beczny ult, ale mu nakurwiłem, ale beka. Idę.
Myślisz, że jesteś bezpieczna w plamie? Tiamat. O, o.
<laughs>
O Jezu!
Fuck.
Goni mnie Vayne! Pomocy!
Ała!
Oj tam, nie panikuj, ja ucieknę.
Rzuciła mną ścianę. Ratujcie mnie!
Co mi się stało?
Ale czekaj.
Nie panikuj, ja ucieknę!
Czekaj, pomogę ci.
Ty gówno.
Nie!
Nie pomogę. Dobra,
Ale jesteś kałojadem! Nie panikuj, ja ucieknę!
Mogłem.
No co za gnida.
No kurwa. Pomaga fakt, że ma ten odskok cały czas.
A, czyli zostałem zaodplayowany, ale chujowo.
<laughs>
O Jezu!
Jezu. O.
O rany! Ogarniecie, że zanim zginąłem, to zdążyłem powiedzieć o Jezu i podnieść rękę do ust.
Tak, o jest.
O Jezu, o Jezu.
Zamknęło mnie, o o.
O, o.
Daj mu się zabić. Niech umiera w chwale jego przodków. Że na pewno byli wielcy.
Ej.
<laughs> Jak to się stało? Nie dostałeś tym bumerangiem przecież.
A to z poprzedniego. A, ej, nic mi nie zrobiła.
Nie, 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 ona...
Mam killer, Sivir i nic, nie? Jarzysz?
<laughs> O,
Nic nie ma.
Nieźle.
fuck. Dobra, też się zabijam, ale ja tak z klasą.
O kurwa.
Zmarnuj na to flesza.
Dobra robota, kurwa, panowie z klasą.
<laughs> Nieźle poszło, nie? Bo co?